Witajcie, z tej strony Kuba. Mam dla was okropną informację sprzed chwili. Informację, którą potwierdzają kolejne liczne portale, zarówno te polskie, jak i zagraniczne. W wieku siedemdziesięciu jeden lat odeszła jedna z największych ikon i największych legend profesjonalnego wrestlingu na świecie, Hulk Hogan. Gość, który ewidentnie zapoczątkował ten biznes w takiej formie, jaką znamy dzisiaj, w formie show, w formie sportowego teatru, w formie najwyższej jakości rozrywki sportowej. Hulk Hogan bez wątpienia to gość, który W W E stworzył razem z Vince'em McMahonem, który stworzył ten biznes od pamiętnego filmu Rocky trzy, gdzie wcielił się w rolę wrestlera. Następnie zostało to wszystko przekształcone w widowisko, które mogliśmy oglądać do dzisiaj. Jeszcze w tym roku Hulk Hogan pojawił się podczas debiutu Monday Night Raw na Netflixie. Hulk Hogan pojawił się w styczniu ostatni raz w W W E. Był aktywny także w polityce na niskim szczeblu. Otwarcie na konwencjach Partii Republikanów popierał przed wyborami Donalda Trumpa, który też w W W E występował, między innymi w walce miliarderów. Jednak to wszystko nie mieści się w głowie, co dzisiaj czytamy, ponieważ jeszcze nie tak dawno Hulk Hogan miał, prowadził swój własny podcast razem z Ericiem Bischoffem, mówiący właśnie o wojnie W C W z World Wrestling Federation z końca lat dziewięćdziesiątych. Jeszcze nie tak dawno publikował filmy, promował swój sklep, który jest w, na Florydzie i tak na dobrą sprawę cały czas był aktywny w mediach społecznościowych, więc tym bardziej dla nas ta informacja jest bardzo szokująca. Dzisiejszego ranka Hogan zmarł w swoim domu na Florydzie. Jako przyczynę śmierci podaje się, że był, doszło do nagłego zatrzymania akcji serca. Służby próbowały uratować Hulka Hogana, ale niestety nie udało się tego zrobić. <clears throat> No, zaskoczenie jest to ogromne, ponieważ Hulk Hogan to jest ktoś, bez kogo dzisiaj wrestling nie funkcjonowałby tak, jak funkcjonował zawsze. Ktoś, kto przecież wystąpił w walce wieczoru w dziewięciu na dziesięciu, ośmiu na dziesięciu pierwszych WrestleManiach, tak? Który w osiemdziesiątym czwartym roku zbudował Hulkamanię. Miał miliony fanów na całym świecie, w tym najmłodszych, którzy upatrywali w nim swojego bohatera. Gdzie tylko się pojawił, tam ciągnęły tłumy. W Słonecznym Patrolu, w wielu filmach także Hulk Hogan grał i przede wszystkim grał samego siebie, prawda? Wrestlera, który nie tylko i wyłącznie jest, jest dobrym wrestlerem, ale także gościem, który można by powiedzieć, miał taką łatkę ikony lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych.
Ikony kultury, ikonu, ikony y, prawdziwej jeszcze wtedy amerykańskiej potęgi, ikony amerykańskiego snu. Ostatnią swoją walkę stoczył na T N A Impact Wrestling w federacji wówczas konkurencyjnej dla W W E w roku dwa tysiące dwunastym. Była to walka bodajże ze Stingiem, ostatni telewizyjny mecz, nie licząc live eventów, tak zwanych house showów. Pamiętamy jego walkę z Andre the Giantem na WrestleMania trzeciej, która była walką superbohaterów. Ten mecz przeszedł na zawsze do historii, wypełnił cały stadion Pontiac Silverdome w Michigan. Jego walka z The Rockiem, również gościem, który ostatnio słyszymy, że zmaga się z problemami związanymi ze swoim stylem życia. Z Dwaynem The Rockiem Johnsonem stworzyli nieprawdopodobne show na w Toronto, w Kanadzie, na Toronto Skydome. Był to rok dwa tysiące drugi. jedenaście lat temu Hogan był gościem, który mm, był specjalnym gospodarzem zarówno WrestleMania jubileuszowej trzydziestej, jak i SummerSlam. Mówiło się, że jeszcze parę lat temu, że być może dojdzie do jego dream matchu, ostatniej pożegnalnej walki z Johnem Ceną, ale niestety do tych walk nigdy nie doszło i już nigdy nie dojdzie. Jest to straszna informacja. jedenaście lat temu także pamiętam, że kupiłem jak na tamte czasy za bardzo wysoką cenę edycję kolekcjonerską jeszcze jako dzieciak, prawda? Wielki zapalony fan wrestlingu, no teraz już jako dorosły troszeczkę ta iskra gdzieś tam w człowieku gaśnie, która w dzieciństwie rozgrzewała nasze emocje przed telewizorami i innymi ekranami, gdy odpalaliśmy właśnie sobie galę wrestlingu. Dorwałem edycję kolekcjonerską, gdzie autograf Hulka Hogana wrazem z jego figurką był, mam go do dzisiaj, no i zdecydowanie jest to coś wartościowego, no bo tak jak mówię, Hulk Hogan w ostatnich latach może nie był zbyt bardzo doceniany, wręcz wyśmiewany przez swoje liczne wypowiedzi, przez mieszanie się w politykę, przez swoje ewidentnie różnego rodzaju kontrowersje, prawda, gdzie też został już na kontrakcie legend zawieszany wielokrotnie przez World Wrestling Entertainment i tak na dobrą sprawę nawet W W E często chciało odciąć się od Hulka Hogana, no ale na dobrą sprawę dzisiaj już absolutnie nie ma to żadnego znaczenia. Strasznie szybko to się stało, wszyscy upatrywali, że inna legenda, szesnastokrotny mistrz świata Ric Flair pierwszy odejdzie. Gość jeszcze trzy lata temu, w dwudziestym drugim roku walczył ostatnią swoją walkę, pomimo rozrusznika serca i kilku zawałów na koncie, a żyje do dzisiaj. Także przyjaciel Hulka Hogana, no ale ostatecznie no Ric Flair żyje dalej, ma zdrowie skubany, a Hulka Hogana nie ma.
Straszne, prawda? Nie spodziewałem się takich informacji teraz. Wielokrotnie wyobrażałem sobie, że kiedy te lata tak szybko miną, kiedy ten czas przemija w błyskawicznym tempie, rok za rokiem leci coraz to szybciej, że będziemy właśnie o swoich bohaterach gdzieś tam z dzieciństwa czytać, że oni po prostu nie żyją, że oni odchodzą, bo taka jest po prostu naturalna kolej rzeczy, tak działa wszechświat. Natomiast problemem jest to, że nie sądziliśmy, że tak szybko to się wszystko wydarzy. Informacje te w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są prawdziwe, wszyscy o tym piszą, wszystkie największe portale, tak jak mówię, w Polsce, w Europie, na całym świecie. Więc wydaje się mieć to potwierdzenie. Największym potwierdzeniem będzie to, jak W W E tą informację rzeczywiście, e, ogłosi, no ale raczej nie, nie sądzi, nie spodziewałbym się tutaj fake newsu szerzonego na cały świat. Te informacje przez różne portale, strony są, e, także, e, przez te redakcje potwierdzane. No troszeczkę, no nie tak trochę, no bardzo nawet mi smutno. Bo gdyby nie Hulk Hogan, tak jak powiedziałem, i nie to jego dziedzictwo z końca lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, no to dziś tej formy wrestlingu byśmy zdecydowanie na pewno nigdy nie oglądali. Największym takim momentem w przypadku Hulka Hogana, jego kariery i w ogóle tego wszystkiego było, ewidentnie był i heel turn, kiedy Hogan z W W E, które było wtedy jeszcze World Wrestling Federation, przed zmianą nazwy, przeszedł do konkurencji za większe pieniądze. World Championship Wrestling, W C W na T N T, Federacji Teda Turnera, także innego miliardera. No i oczywiście wtedy, zarabiając większe pieniądze, postanowili zmienić, e, największego bohatera w wielkiego złoczyńcę. Tak powstało N W O, New World Order, które później miało zarówno w New Japan Pro Wrestling swoją, e, że tak powiem, swoje skrzydło, tak samo w W C W nad tym produktem ewidentnie oni, e, władali i Hogan był przez parę lat czarnym charakterem. Kiedy W C W upadło, Hogan wrócił oczywiście do swojego starego, e, gimmicku, no i w sumie już dobrym człowiekiem <laughs> został właśnie do, do dzisiaj. Natomiast zawsze każdy go w ostatnich miesiącach, ostatnich latach, no, traktował z przymrużeniem oka, właśnie ze względu na to, że jego, e, oponenci, że tak powiem, oponenci jej, e, poglądów politycznych Hulka Hogana, no niestety dla nich w, w ich oczach stał się ewidentnie wrogiem. Co tu jeszcze dodać? No... Co tutaj jeszcze dodać? siedemdziesiąt jeden lat. Młody chłop teoretycznie, prawda? Chociaż ja mam dwadzieścia pięć, a to dla mnie powinno być to dużo, no ale widzicie, co robi styl życia.
Wrestlerzy nie słyną z tego, że żyją bardzo długo. Dwa lata temu, dwa dni temu, przepraszam, dowiedzieliśmy się, że Ozzy Osbourne, także wielki fan wrestlingu, Hall of Famer przecież W W E, ze skrzydła celebrytów odszedł. Dwa dni później po nim legendarny, właśnie, nieśmiertelny, miał być nieśmiertelny, Immortal Hulk Hogan. No niestety dzisiaj już wiemy, że śmiertelny niestety Hulk Hogan. To doprowadza styl życia do tego wszystkiego. My wiemy, jak wrestlerzy e, działają, że to nie są środki, które przyjmują zawsze naturalne, prawda? Hogan zawsze mówił, zawsze te hasła w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych szerzył, popularyzował na cały świat. Modlitwa, witaminy i ciężka praca. Nie zawsze wiemy doskonale, że w latach osiemdziesiątych nie każdy zdawał sobie sprawę z tego, jak dokładnie działają środki właśnie dopingujące, którzy, gdzie wrestlerzy nie będący sportowcami je brali. Hogan w ostatnim czasie miał problemy zdrowotne właśnie przez swój styl życia, który ewidentnie odbijał się z roku na rok coraz bardziej, z biegiem czasu także coraz bardziej. I największym problemem Hulka Hogana właśnie był on sam. Setki stoczonych walk, jak nie nawet tysiące w jego karierze, mnóstwo operacji, mnóstwo upadków z wysokości, mnóstwo przerażających kontuzji, mnóstwo bolesnych momentów. To musiało się właśnie skończyć w taki sposób. No niestety, panie i panowie, taki już jest to biznes. Zawodnik, który poświęcił się wrestlingowi, poświęcił się Vince'owi McMahonowi, poświęcił się nam wszystkim, odszedł. siedemdziesiąt jeden lat życia. Panie i panowie, Hulka Hogana, Terry'ego Gene Bolea. Szkoda, naprawdę wielka szkoda, nie sądziłem, że to teraz nastanie. Myślałem, że jeszcze Hulka Hogana nieraz zobaczymy w W W E, że troszeczkę od tej polityki faworyzacji Donalda Trumpa się odsunie, że jeszcze nieraz go zobaczymy jako specjalnego gospodarza jakichś wydarzeń, jakichś eventów. No niestety, ale Hulka Hogana już w W W E nie zobaczymy. Zostaje jego dziedzictwo, zostają jego wspomnienia, zostaje po prostu to, co Hulk Hogan przez czterdzieści ponad lat swojej wielkiej kariery tworzył. Myślę, że akurat tym akcentem sobie zakończymy ten film. Nie planowałem go nagrywać i takich filmów wolałbym, żeby jak najdłużej nie było. Straszna szkoda, naprawdę straszna szkoda. Wielokrotny mistrz federacji. I to wielu. Nie tylko World Wrestling Federation. Walczył na całym świecie. Zawsze z sercem Hulk Hogan.
Wielka strata dla świata wrestlingu i troszeczkę za wcześnie. Ewidentnie po prostu za wcześnie. Ach. No dobra, panie i panowie, to byłoby na tyle. Pozostawiam was w ciszy. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach, gdzie też nieraz na pewno jeszcze o Hulku Hoganie, jego legendzie, jego życiu będziemy mówić i je wspominać.